Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu, a oto kobieta kananejska, wyszedłszy stamtąd, zawołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: Odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: Jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. A ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: Niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: Tak, Panie, lecz szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: O niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. Oto słowo Pańskie.
Ojcze, ta Ewangelia ma taką dziwną wymowę dla mnie, no bo w tym wszystkim Jezus daje się prosić. Bóg na początku odmawia miłosierdzia. Dlaczego?
Faktycznie tak intryguje ta jego postawa, ta rozmowa od samego początku. A może rzeczywiście Jezus chce sprowokować, chce, żeby jakby wypłynęło te wszelkie pragnienia i potrzeby i chce może też właśnie też wypróbować jej wiarę, a równocześnie może chce nam też dodać odwagi, żebyśmy nie bali się prosić Boga w jakichś takich trudnych momentach.
Ojcze, Jezus wystawia na próbę, ale przecież On wie wszystko, Bóg wie wszystko, więc po co Mu to?
Tak, to jest wiele razy tak na kartach Pisma Świętego, że no coś nam się wydaje takie aż nawet dziwne to zachowanie. Ale to tak jak tutaj wspominałem, wydaje mi się, że on właśnie chce sprowokować, chce, żeby ten człowiek się wypowiedział, opowiedział po tej czy po tej stronie, czy rzeczywiście wypowiedział, wyrzucił z siebie, co go boli, czy co go boli. On zna ludzkie serce, ale teraz chce, żebyś ty, żeby ja, żebym to wypowiedział, co mi leży głęboko w sercu. I tak troszeczkę może jakbyśmy mogli powiedzieć, wbija szpilkę, prawda?
Czyli to jest trochę tak jak w sakramencie spowiedzi, bo przecież Bóg zna nasze grzechy, zanim się z nich wyspowiadamy, a jednak wypowiedzenie ich w jakiś sposób nam ulży i dlatego Kościół nas zachęca do spowiedzi.
Tak, to jest taki sakrament, który wymaga do ważności, żeby te grzechy były wypowiedziane. Bo faktycznie może w nas jest czasami taka pokusa, a proszę księdza, zgrzeszyłem bardzo dużo na wszelkie możliwe sposoby, ale jednak jeśli nie powie ktoś, to wtedy ksiądz ma za zadanie, ale przejdźmy do konkretów, prawda, co to było i żeby to było rzeczywiście wypowiedziane, więc tutaj to jest jakby jeden z warunków tego sakramentu pokuty i pojednania.
Ale to wypowiedzenie tych grzechów to też trochę stanięcie w prawdzie z samym ze sobą, że jednak nie jesteśmy tacy idealni, jakbyśmy chcieli, bo jednak dzisiejszy świat, to wszystko, co się dzieje, zachęca nas do takiego myślenia, że jesteśmy idealni, że jesteśmy lepsi od Boga, że możemy być jak Bóg, a przecież to nie jest tak, że jesteśmy tacy idealni. I właśnie to powiedzenie sobie, co nas boli, pokazuje, że jeszcze dużo pracy przed nami. I więc w jaki sposób nabrać odwagi do takiego stanięcia w prawdzie? Przecież nasz ludzki egocentryzm nam na to nie pozwoli.
Tak, i rzeczy jest taka w nas pokusa, że czy właśnie też często my jako księża się spotykamy, że proszę księdza, po co się spowiadać, ja to wszystko powiem Panu Bogu gdzieś w ciszy serca czy na modlitwie. Ale zupełnie inaczej jest jednak, jak my stajemy w takiej właśnie, konfrontujemy się przed kapłanem, wypowiadamy te grzechy, bo wtedy jest jakby większa mobilizacja, prawda? Bo przed kapłanem rzeczywiście się jeszcze bardziej wstydzę wypowiedzieć tych grzechów, które może się powtarzają, które są rzeczywiście dla mnie tym upokorzeniem, ale zupełnie jestem jakby, może ten kapłan też jako to narzędzie w rękach Boga, on jest bardziej obiektywny niż ja. Moje wypowiedzenie tylko przed Panem Bogiem tych moich grzechów może nie, albo może, albo na pewno nie dałoby takiego efektu wypowiedzenia się przed drugim człowiekiem jako właśnie tym namiestnikiem Pana Boga w tym sensie. I rzeczywiście, że to mnie mobilizuje do większej przemiany, bo bardziej jest to dla mnie upokarzające, ale równocześnie właśnie bardziej może to spowodować przemianę w moim życiu, w moim postępowaniu.
Ojcze, ta kobieta, ona dyskutuje z Bogiem. To jest taki dla mnie obraz takiej modlitwy każdego z nas, ale też często w literaturze spotykamy się z obrazami bohaterów, którzy dyskutują z Bogiem, kłócą się. Dużo im się nie podoba w tym, co Bóg dla nich przygotował i tak jest z nami. Przecież my każdego dnia spotykamy się w naszym życiu z czymś, co idzie nie tak, jakbyśmy chcieli, mija się z naszym punktem widzenia, z naszym celem, z tym, czego byśmy oczekiwali od Boga. I wtedy przychodzimy do domu, klękamy na modlitwie, no i co? I mamy podziękować, mamy prosić. Przecież nie stało się to, o co prosiliśmy.
Tutaj na pewno w tej scenie widać, że ta kobieta, to jest raz, że trzeba byłoby właśnie wyjaśnić, że ten Tyr i Sydon już nie należą bezpośrednio do Jerozolimy, czyli to są jakby już właśnie, to już nie jest naród wybrany, więc dlatego jest ta rozmowa taka, że Jezus przychodzi i mówi tak, że przychodzi do tych zagubionych owiec z narodu wybranego, a ona już jest jakby z granicy tego narodu wybranego.
Dlatego jest tutaj ten dialog. Tutaj właśnie jak chodzi jeszcze raz o ten kontekst tego wydarzenia, to też, że ta kobieta staje przed Jezusem jako głęboka wierząca w to, że On może dokonać tego cudu. Bo inna jest rzecz, jak my może dyskutujemy, kłócimy się z Panem Bogiem, ale jakby powątpiewamy w Jego moc, nie mamy do Niego zaufania. A ta kobieta staje, że ona jemu wierzy w Jego moc, że ona rzeczywiście może tą córkę uzdrowić, czy dokonać egzorcyzmu, uwolnić ją od działania złego ducha. I dlatego ona, możemy powiedzieć, staje w wierze przed Nim. Ufa Bogu, ufa Jezusowi. A my czasami, i to tak jak też właśnie było wspomniane, że rzeczywiście, że Jakub, który walczył z Bogiem, który zmagał się, to była jakaś walka może, która się przeciągała godzinami, ostatecznie zostaje porażony w to biodro i ten, który później zostanie Izraelem, nazwany Izraelem, który wprost fizycznie walczył z aniołem. Także rzeczywiście taka walka miała miejsce na kartach Pisma Świętego, takie zmaganie się. I my, tak jak mówimy czasem, że mamy prawo się pokłócić z Bogiem, powiedzieć prawdę, to co nam leży na sercu, ale z drugiej strony też oczywiście mamy to robić, czynić w pokorze, prawda, że Panie Boże, dobrze, jakby pokłócę się z Tobą, bo czegoś nie rozumiem, coś mnie przerasta, chcę to wykrzyczeć, ale żeby mi to w jakiś sposób, to jakaś taka też terapia, prawda, żeby mi to pomogło, ale wiem, że ostatecznie no, nie mogę się z czymś pogodzić, ale chcę Panie Boże, światła od Ciebie.
Ojcze, ale często w życiu każdego z nas pojawiają się jakieś traumy. No weźmy na przykład człowieka, który stracił najbliższe osoby w wyniku nie do końca ich winy, czy było to w ten sposób, że po prostu coś się wydarzyło mimo danej obietnicy, że te osoby nie zostawią. Powiedzmy na przykład o samobójstwach, które są bardzo dużą traumą dla nas, gdzie ktoś bliski popełnia ten straszliwy czyn. I teraz osoba, która doświadczyła czegoś takiego w rodzinie, przychodzi do kościoła i pewnie czuje takie poczucie, że została zdradzona, że została w jakiś sposób odrzucona, bo przecież człowiek, który ją zostawił de facto, obiecał, że tego więcej nie zrobi. I jak taka osoba ma spojrzeć na ołtarz i powiedzieć: Panie Boże, ufam Ci? No przecież ona czuje się zdradzona, oszukana, porzucona przez Boga. Czuje się samotna najczęściej.
No tutaj też znowuż jest, to się kłania, na ile wierzę, na ile ufam, że niejednokrotnie to cierpienie nas zaskakuje, nie rozumiemy tego, pytamy Boga, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ja? Ale tu mamy popatrzeć, że czy tak jak ktoś może powiedzieć właśnie, no Pan Bóg tak, Pan Jezus 2000 lat temu umarł za ludzi, ale nie umiera dziś. Ale tu wiemy, że ta ofiara krzyża, męka i śmierć i zmartwychwstanie ma miejsce w każdej Eucharystii, prawda? Że to jest uobecnienie tej ofiary. Że Bóg dziś, nie, jakby ta ofiara, to, że umarł, umiera także dziś za mnie, prawda? W momencie Eucharystii.
I On chce też pomagać mi, to tak jak też może odprawiamy nabożeństwo Drogi Krzyżowej, że Pan Jezus też upada za moje grzechy, upada za też, żebym ja mógł powstawać, prawda? Też właśnie też takich dramatycznych, On też odczuwał to, że jest osamotniony w tym przeżywaniu, dźwiganiu krzyża. On odczuwał tą wielką też samotność, mówił też do uczniów, dlaczego śpicie, dlaczego nie czuwacie ze mną. W pewnym momencie właśnie zostaje sam, prawda? Przeżywa tą samotność i dlatego też my możemy jakby też szukać ratunku w rozpamiętywaniu męki Pana Jezusa Chrystusa. Patrzę na Niego, jak On cierpiał, jak On znosił też to odrzucenie, kpinę, ból, cierpienie, szyderstwo. I to może być dla mnie też lekarstwem. To też znowu nasz założyciel, święty Alfons Maria de Liguori, był takim też wielkim czcicielem nabożeństwa do męki Pana Jezusa, drogi krzyżowej. I też bardzo często zalecał. Rozważanie męki Chrystusa może być też dla mnie takim ratunkiem, czy też właśnie czasami tak możemy powiedzieć ostatnim ratunkiem dla mnie, żebym też umiał dźwigać swój krzyż, prawda? Przypatrując, nie koncentrując się na tym swoim krzyżu, spojrzał na to, co Chrystus dla mnie wycierpiał, co przeszedł.
Ojcze, ta kobieta, o której dzisiaj jest mowa w Ewangelii, tak naprawdę poniżyła sama siebie. Ona powiedziała, że nawet okruchy ze stołu jedzą psy. Porównała siebie do psa. Dlaczego to zrobiła? Przecież nie doceniła swojej wartości? Okej, była z narodu, który był pogański, był uznawany za pogański, ale przecież to nadal był człowiek, więc dlaczego ona sama swoją wartość obniżyła?
Tak, bo może w którymś momencie naród wybrany, Izraelici, mieli takie przeświadczenie, że Pan Bóg to tylko ich wybrał, a reszta to jest pozostali ludzie są właśnie poganami gdzieś na drugim miejscu, nie są, czy przez Boga są odrzuceni. A tutaj ta Ewangelia podpowiada nam, że rzeczywiście, że Chrystus chce poszerzyć tą dobrą nowinę dla wszystkich ludzi, dla wszystkich narodów. Nie tylko, że to jest tylko zamknięta sfera dla Izraela, ale chce wyjść, dlatego posyła uczniów we wszystkie zakątki świata. Gdybyśmy też rozważali pierwsze czytanie z tej niedzielnej liturgii, to tam też byłaby mowa o tym, że Bóg rzeczywiście chce działać także, chce też przemawiać, chce dawać słowo swoje do narodów pogańskich.
No właśnie, Jezus chce dawać swoje słowo do narodów pogańskich, do ludzi, którzy no de facto nie poznali Boga, bądź go odrzucili. Tak trochę o tym dzisiejszym świecie, o tym, jak to wygląda. W naszym życiu ciężko jest iść i głosić. Jest ciężko iść i świadczyć o Chrystusie, bo gdybyśmy wyszli teraz pewnie z Najświętszym Sakramentem na ulicę, To by pojawiły się różnego rodzaju happeningi, akcje, które by to negowały, które by chciały obrazić, chciałyby szydzić z tego. Tak jak widzimy w różnych miastach naszego państwa. Teraz w jaki sposób, czy w ogóle z tym trzeba walczyć? Trzeba po prostu pokornie podkulić, mówiąc kolokwialnie, ten ogon i iść przez życie dalej.
No nie jest łatwo tak wyjść z jakąś inicjatywą, z jakąś ewangelizacją gdzieś na rynek miasta, bo człowiek ma takie mieszane uczucia, że gdzieś zostanie wyśmiany, wyszydzony. No gdzieś możemy doświadczyć tego nawet jak człowiek gdzieś wyjedzie na miasto, nawet na rowerze, prawda? Może też spotkać się na zwykłym takim spacerze z różnymi też przejściami, jak to mówimy. A co dopiero, gdy rzeczywiście mówimy o Bogu, o wartościach, o chrześcijaństwie, to faktycznie nieraz próbujemy jako też czy parafia, czy młodzież parafii się przełamać. No, niedawno mieliśmy tak zwane redemptorystowskie Dni Młodzieży i młodzież poszła w miasto. Mieli takie, rozdawali ludziom przypadkowo napotkanym baloniki z napisem Pan Bóg cię kocha. I na szczęście obyło się bez jakichś incydentów, ale rzeczywiście no, trochę ryzykowali, prawda? Trochę ryzykowali, trzeba pokonać jakieś obawy, lęki i spróbować. I czy nieraz się uda, a nieraz może być rzeczywiście gdzieś jakaś przykrość może spotkać człowieka. Ale chyba życie, jak to mówimy też tak prosto, nas nie rozpieszcza i trzeba się nastawić na taką walkę, że no zawsze te siły dobra i zła walczą, że nigdy nie będzie tak łatwo i kolorowo, że życie nasze nie jest usłane różami.
Nasze życie nie jest usłane różami, ale też z drugiej strony, patrząc na postawę tej kobiety, ona musiała bardzo wiele mieć w sobie pokory, bo przecież Jezus jej odmówił kilkakrotnie pomocy, a ona dalej za nim szła, dalej go prosiła. Wiedziała przecież, że Jezus jest z Żydem i że pewnie patrzy na nią trochę z dystansem ze względu na jej pochodzenie. No i teraz w naszym życiu tej pokory często brakuje, o tym już rozmawialiśmy, mówiliśmy o tym, że często chcemy być idealni, na równym poziomie z Bogiem, bądź nawet Go zastąpić w naszym życiu. Gdzieś słyszałem takie sformułowanie, że jak Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na właściwym miejscu. Ale to wymaga właśnie tej pokory. A jak ją czerpać w życiu? Skąd ją wziąć tak naprawdę? No bo to nie jest tak, że podejdziemy teraz do jeziora, weźmiemy, napijemy się wody i jesteśmy pokorni, więc skąd wziąć tę pokorę w sobie?
Mhm. Bo tutaj rzeczywiście my możemy tak spróbować się zastanowić, czy Jezus nie mówi tak, takie kontrowersyjne słowa, dlatego, że może On chce jakby pokazać tym, którzy patrzą na tą scenę, że może właśnie oni traktowali tych spoza granic Jerozolimy, może tak traktowali to czasami gorzej jak zwierzęta, prawda, tak jak to mówimy. Dzisiaj też w naszych czasach, no to czasami doświadczamy, tak, prawda? Czasami tego doświadczamy, czy widzimy to też w mediach, że jakby nie szanuje się tego drugiego człowieka, że czasami rzeczywiście jest większa troska o zwierzęta, które są też stworzeniem Bożym, ale prawda, to tak, jeśli tak patrzę, tak kolokwialnie mówiąc, Właśnie, że czasami traktujemy siebie gorzej niż zwierzęta na siebie, czy nawet, że tak jak też w którymś fragmencie Pisma Świętego, uważajcie, żebyście się wzajemnie nie zjedli, prawda? No to tak jak gdzieś zwierzęta. Tak jak mówię, święty Franciszek, który ukochał, mówił o wilkach, prawda? Mój brat wilk, bo tu jest z całym szacunkiem do stworzenia, które Pan Bóg zaplanował, które stworzył, ale jednak tu jest taki troszeczkę ironiczny ten podtekst w tej rozmowie, żebyśmy się nie traktowali czasami, nie pogryźli, jak to w świecie przyrody też bywa czasami brutalnie. Że mamy jednak w tym drugim człowieku widzieć człowieka, istotę, być na pierwszym miejscu tym człowiekiem. Może też czasami ktoś może powiedzieć właśnie, ja jestem niewierzący, ale szanuję drugiego człowieka, a gorzej jest w tej sytuacji, że jest i niewierzący, i nie szanuje drugiego człowieka. To już jest rzeczywiście jakaś taka skrajna sytuacja. A tutaj jakby Pan Bóg, czy Jezus chce nam powiedzieć, nie patrz na drugiego człowieka jak zwierzę, czy jak na zwierzę, tylko traktuj go rzeczywiście z szacunkiem jako osobę. Jako osobę.
Ojcze, ale może wyjaśnijmy. Szacunek dla człowieka nie jest równoznaczny z tym, że mamy akceptować jego grzechy, prawda? Jak patrzymy na ten świat, tak często to się trochę rozmywa, mam wrażenie, że albo nie szanujemy człowieka za grzechy, albo szanujemy człowieka, mówiąc wprost, że wszystko robisz dobrze, że twoje grzechy nie mają znaczenia. Czy to nie powinno być w jakiś sposób połączone ze sobą?
Jak najbardziej, bo tutaj też jeśli popatrzymy na grzech w ten sposób, że ten człowiek błądzi, że to nie jest, to jego postępowanie nie jest dobre dla niego samego. Że może to na początku mu się wydawać, że to jest coś dobrego, prawda? I tu jest taka nasza też rola tego upomnienia braterskiego, że nie robię czegoś, nie chcę gardzić tym człowiekiem, tylko chcę mu pomóc, że powiedzmy, że ty nie idziesz do tego celu, który został ci wyznaczony jako też przez Boga Stwórcę, prawda? Że to jest dla ciebie dobre. I teraz ty jakby właśnie popełniając grzech, no to błądzisz i ten grzech jeszcze może się z czasem pogłębiać i doprowadzić cię na krawędź właśnie jakiegoś też zniewolenia, prawda? Że może ten grzech może doprowadzić do tego, że będziesz niewolnikiem, a Pan Bóg po to daje te 10 przykazań nam, żeby nas jakby uwolnić od tego, co nas może zniewolić.
A co ojcze z człowiekiem, który nie chce od nas tego napomnienia, nie chce tej pokory i nas zbluzga? Mamy się obrazić, mamy z tym człowiekiem dalej chcieć rozmawiać, przekonywać go, czy po prostu powiedzieć, a rób sobie co chcesz?
To znaczy, możemy mu zaproponować jako osobie wierzącej, że będę się za ciebie modlił, będę, jeśli chcesz, to możesz zawsze na mnie liczyć, prawda? Jeśli chcesz porozmawiać, to chętnie z tobą w przyszłości porozmawiam. Ale też wiadomo, że nic na siłę. Wiara też jest takim zaproszeniem od Pana Boga. Jezus mówił często te słowa, jeżeli chcesz, to pójdź za mną.
Możemy zrobić tak po ludzku, jak to mówimy, że wszystko, co jest możliwe, ale zostawić tą osobę, bo każdy człowiek ma wolną wolę, prawda? I to ostatecznie to jest także dar od Pana Boga. Jeśli ta osoba nie chce czy to zmienić swojego postępowania, to no, należy to jakby też uszanować, prawda?
Ojcze, powiedział ojciec, że wiara jest zaproszeniem, ale żeby je przyjąć, trzeba odwagi, męstwa, pokory i chęci pracy nad sobą. A do tego wszystkiego potrzeba siły, po prostu siły ducha. Skąd tą siłę czerpać już tak na koniec?
Tutaj to też właśnie wrócę do tego jeszcze alfonzjańskiego. Jak czasami jesteśmy bezsilni i chcemy, to tym bardziej potrzebujemy jakiegoś głębszego wejścia w tą relację z Bogiem. I może rzeczywiście wtedy w takich skrajnych sytuacjach spróbujmy wejść w rozważanie męki pańskiej, prawda? Mimo że teraz jesteśmy w czasie okresu zwykłego w roku, ale nikt nam nie zabrania, a święty Alfons do tego zachęcał, żeby przynajmniej raz w tygodniu przypatrzyć się jeszcze raz tej drodze krzyżowej, tym 14 stacjom, czy tej 15 zmartwychwstaniu. I czasami to może być dla nas takie lekarstwo. Jest mi trudno, doświadczam jakiegoś cierpienia, nie mogę sobie poradzić ze swoim krzyżem. Upadam, upadam i to rozważanie męki pańskiej może być dla mnie lekarstwem. To może być to właśnie, że ja nie koncentruję się na swoim krzyżu, tylko chcę popatrzeć z innej perspektywy poprzez też mękę i śmierć Jezusa Chrystusa. To może być dla mnie uzdrawiające.